Ajajaj.
Chodziłaś ze mną całą noc. Oddałbym za ciebie każdy grosz. Teraz wiem, że ja wyśniłem cię. Tylko z tobą chcę przeżycie biec. Hej sexy girl, hej na na na, zjawiło się na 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 na. Nie wiem, co z tym fantem zrobić mam. Hej sexy girl, hej na na na, zjawiło się na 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 na. Zamyłaś do cały świat, bo tylko ona ma coś, z tego jest na Ona ma coś, z tego jest na
Siema, siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Zaczęło się, kurde, żniwa 2021 na całego. Wjechaliśmy w rzepak. Tutaj na tej działce mamy 3,08 dokładnie. Odmiana, kurde, że mam teraz nie skłamał wam. Harry? Harry chyba, no. Siana bezorkowo, po pszenżycie. Już jeden zbiornik wysypał, zaraz wam zmierzę wilgotność, zobaczycie. Oczywiście w tym roku wcale go nie pryskaliśmy. Powiem wam tak, no tak słyszeliście na ostatnim vlogu, że słońce go tak spaliło, bo dość dużo padało, potem słońce było. Sam doszedł i powiem wam, że z dnia na dzień coraz suchszy. Zobaczcie, tutaj jeden zbiornik jest wysypany. Aż taki czysty to nie jest, bo wiadomo, ten pierwszy raz w koło jak objechał. Zmierzymy sobie. Jak wjechaliśmy, to miał 6,1. Aż nie do uwierzenia. I niepalony. W planach jest dzisiaj ta działka, żeby tę działkę skosić. A jutro tą 7 hektarów. Zobaczcie, teraz mam 6,0. Suchy jak pieprz. I to zbiornik ten, co był w pierwszy raz w koło obkoszony. A teraz będzie coraz suchszy. Kurzy się z kombajnu coraz mocniej. I o to chodzi. Bajunia. Pierwszy raz, powiem wam, nie pryskaliśmy rzepaku. I zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie, no wiadomo, tyle strat na ścieżkach nie ma. Wszystko idzie ładnie do zbiornika. Elegancko. Teraz pewnie powinien sypać. Drugi raz w koło jedzie. Powiem wam, jak pierwszy zbiornik wysypał, to się trochę zdziwiliśmy, że już był pełen zbiornik. Ale tutaj z plonem nie będę wam nic mówił, bo sam na razie nie wiem, nie chcę was robić w bambuko.
A dopiero wam powiem tak mniej więcej, ile sypał, jak będzie ten drugi kawałek wykoszony. I jak będzie sprzedany, to wam powiem dokładniej. Co do joty, ile dało dokładnie. Zły nie jest, z wyglądu ten właśnie na tym kawałku 7 hektarów jest ładniejszy. No ale tutaj też zły nie jest. I ten właśnie tam koło domu, co mamy 7 hektarów, to jest prawie że całe pole na oborniku. Zobaczcie, jak to się kurzy. Romeo w swoim żywiole. Bajunia robota idzie. Piękny dzień dzisiaj, słońce, wiaterek. Schnie jak cholera. Robota idzie, prawdziwy żniwny dzień. Zobaczcie, jak to się kurzy. Zaczynaliśmy, to się tak mocno nie kurzyło. Wiadomo, teraz łan przycięty, lepiej go przewiewa, się bardziej kurzy. Bajunia. Jak idzie?
Jako tako.
Zaraz pełno?
Kurzy się, jakby suchy był.
No 6-0 teraz jest.
No.
Mierzyłem. Podjedziesz tam?
No, zaraz dobrze wysypię.
Teraz mocniej się kurzy.
Patrzę, czy mi kurwa wiatru nie zrobić większego, cholera.
Twoje o co?
Trudny jest tak.
Ten trzeba patrzeć, żeby nie wyrzucał, nie?
Będę wysypywał, to wrzucam, bo kreskę większy. Podjadę, to też patrzę, czy mnie nie rzuca.
No. Romeo zaraz opowiem zbiornik. Zaraz wysypię. I będę musiał trochę wiatr zwiększyć, bo trochę brudne leci, a do tyłu nie wylatuje. To można ewentualnie tam o jedną kreskę wiatr zwiększyć. Elegancka robota. Czarne złoto leci. Idziemy sobie ten wiatr zwiększyć. Nie w tą. Weźmiemy tak prawie, że na 4 albo o 3,5. Jak ruszy, to zobaczymy, czy czasami nie wywala do tyłu.
Trochę jo. Bajunia. Aj, aj, aj. Jak to pięknie chodzi, ludzie. Miód malina. Kurzy się jak smok. Ech, kurde. Podjedziemy trochę dalej, to zobaczymy sobie na ziemi, czy nie wyrzuca sitami. Jakiś tam łan tego rzepaku jest. Coś się na pewno wykosi, nie ma co narzekać. Cena w tym roku jest ładna. W porównaniu do innych lat. Cenowo się trochę nadgoni niż plonem. Dobra, idziemy zobaczyć. Sobie odgarniemy na ziemi. W rzepaku zawsze jest ten strach klękać, bo <laughs> zawsze badyle w dupę ważą. Powiem wam, że czyściutko. Może tak iść, no, powinien być teraz czyściejszy. Dwa bociany się kręcą koło mnie, kurde no. Jak do tego doszło, nie wiem. Makorniko sobie stoi tutaj właśnie w tym miejscu. Zawsze sobie objedzie. Teraz ja myślę, że chyba w połowie przetnie. Będzie ciął tutaj na środku. Zwierzyna tutaj trochę też szkód narobiła. Jak to zwierzyna zawsze się wpierdzieli, gdzie nie potrzeba. No i nic nie zrobimy. Kosimy. W końcu się zaczęło, teraz jak się zaczęło, to już do samej jesieni. Zapierdol. Brzydko mówiąc. Idziemy sobie klapnąć. Szyba już festę brudna.
Ja.
Tutaj zobaczcie, mamy w tym dole błotko. Teraz będzie omijał. To dziki zawsze sobie robią kąpielisko. Zobaczcie, tutaj jaka góra jest. Chociaż na kamerze wam to nie odzwierciedli, ale na żywo McCormick z pługiem ma co robić. Bajunia, ryk silnika, tylko słychać i sieczkarnię z tyłu. O to chodzi. Klima jest, to najważniejsze. Ja. Fioletowa się robi.
Ty, troszkę czyściejszy chyba jest.
Co?
Troszkę czyściejszy.
Jo, no. No i sypiemy. Powiem wam, że będę musiał chyba jechać po drugą przyczepę. Bo tak wygląda, że się chyba nie zmieści. Zajebiście! O to chodzi. Makuś sobie pyrka, mam klimat paloną. Jest tak duszno. Ładnie wiało, a teraz zero wiatru jest.
Jest czyściejszy rzepak, jak zwiększyłem wiatr. O kurde. Jak się kicha na kielicha, a dzisiaj piątek. 23 lipca. Więc wiecie, nie? Co to może być. Dobra, mordeczki, nam zostało, jak widzicie, wielki chuj. No, gdzieś dobre 4 przejazdy i mamy koniec. HLK pełna. Powiem wam, że będzie chyba ciężko, będę musiał chyba jechać jednak z HLK do domu. Bo wątpię, żeby to zbiornik zmieścił. No i co, mam nadzieję, że pierwszy w tym roku żniwny vlog się spodobał. Widzimy się na następnym vlogu, na następnej działce rzepaku. Łapeczki w górę, kto nowy, subskrybent mile widziany. Trzymajcie się, nara!